Cześć, witam Was. Tak szybciutko. Widzicie, jest taka sytuacja. Postojówka lewa się spaliła, teraz sobie wymienimy. Oczywiście, zanim do rzeczy, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Taki króciutki filmik zamierzam nagrać i teraz zobaczcie, jak wymienić tą żarówkę. Postojówka jest w lampie od długich, więc nie sięgamy od nadkola, tylko sobie z tej strony ściągamy sobie tą gumową osłonkę. Tutaj można sobie lepszy dostęp zrobić, pościągać co nieco. Odkrywamy sobie to, ściągamy i tu już mamy dojście do żarówki. Żarówka postojówek w tym modelu jest po prostu wciskana. O. Żarówkę po prostu stamtąd wyciągamy. Ona nie jest ani tam przekręcana, ani nic. Jest po prostu na wcisk i tak się trzyma. Tu chyba nie ma wątpliwości, że żarówka jest spalona. No i już mamy nową żaróweczkę. Wciskamy ją sobie w tę oprawę. Jedną ręką się da, widzicie. Wszystko robię jedną ręką, bo w drugiej trzymam telefon. <laughs> Dobra. No i teraz trzeba sobie przycelować tam, tam, tam do środka. Można się sobie tutaj pomagać, patrząc od strony reflektora. O, jest. Ma tak pyknąć tam. Czuć, że ona tam wchodzi, tak zaskakuje. Nie wiem, ile było widać z tego. Teraz sprawdzimy, czy działa. Jest, jest. No i teraz pozostało założyć tylko to, tę kostkę, te gumy w Astrze. Ja zauważyłem, że nieraz nawet jak nic nie widać, jak ciężko rękę włożyć, ale one bardzo dobrze, bardzo łatwo udają się założyć. Teraz jeszcze tutaj. Pyk. Gotowe. Także widzicie, że to moment roboty. Ręka się tylko trochę zakurzyła, ale jest zrobione. Także kończę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Gdzieś tam o. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach. Być może o Astrze.